Stawka większa niż życie to serial, który oglądały miliony Polaków. Wojenna sceneria, wartka akcja, zwyciężający z nazistami Polak, no i niezapomniane hasła. Jak słynne rączki, rączki Hans, które przeniknęło do codziennego słownika, choć w serialu słowa w tej konfiguracji nie padły. Skoro mylą się fani, to dlaczego nie mieliby się mylić twórcy? Oto krótka lista wpadek w Stawce większej niż życie. Stawka większa niż życie była jednym z tych seriali, które podbiły serca Polaków. Drugowojenna sceneria i polski tajny agent, który skutecznie niweczy plany nazistów, czyli młody Stanisław Mikulski 85L. W roli Stanisława Kolickiego, agenta J-23, podszywającego się pod niemieckiego oficera Hansa Klossa. Kolicki vel Kloss szybko zyskuje zaufanie wroga i mimo początkowej wpadki, rozmontowuje później trzy rzesze cegiełka po cegiełce. Legenda głosi, że scenarzyści serialu inspirowali się pierwszą ekranizacją przygód Jamesa Bonda, Doktorem No. Serial faktycznie okazał się hitem na miarę tego filmu, a wiele z jego kwestii ubarwiało szarą codzienność. Do dziś popularne są imprezowe cytaty, jak Herman, oszczędzaj szkło, czy Brunner alkohol i kobiety wyczuwa na kilometr. Tak, jak niezapomniany antagonista Klossa, w którego wcielił się nieodżałowany Emil Karewicz 97L. Chwalił się swoim nosem, tak internauci chwalą się swoim czułym, wyłapującym wpadki okiem. A tych w Stawce większej niż życie nie brakuje. Stawka większa niż życie, stopnie wojskowe już nie. Twórcy serialu dość swobodnie podchodzili do stopni wojskowych, co do dziś wytykają im osoby zainteresowane historią wojskowości, czy znawcy historii II wojny światowej. Pierwsza tego typu wpadka pojawia się już w pierwszym odcinku, gdy Hans Statke przedstawiany jest jako Sturmführer, choć w okresie, gdy toczy się akcja serialu zamiast tego stopnia był już Untersturmführer. Z kolei w jednym z ostatnich odcinków, a konkretnie w 17, Anna Maria Elken przedstawia się jako SS Sturmführer, choć kobiety nie służyły w SS. Owszem, w obozach koncentracyjnych nadzorczynie zaliczano SS Gefolge, lecz także w tamtym miejscu nie były one pełnoprawnymi członkiniami tej formacji. Ale mniejsza z tym, każdy wiedział, że Niemcy w mundurach byli wrogami, niezależnie od tego, jak kto ich tytułował. Wpadki z Polską w tle.
Stawka większa niż życie była serialem polskim, więc nie zabrakło w nim polskich wpadek. I tak w 3 odcinku, na złomowisku widać szkielet Stara, a w jednej ze scen drogą jedzie Jelcz. Zakłady Stara powstały w 1948, a Jelcza w 1952, czyli już po zakończeniu wojny. W innym odcinku, w porcie w Istambule widzimy motorowy drobnicowiec polskich linii oceanicznych, które również powstały po wojnie. W kolejnym odcinku odtwarzane jest nagranie z płyty, którą, tak, nagrano już po wojnie. Chodzi oczywiście o Gdybym miał milion ze śpiewem Janusza Popławskiego. Żeby nie oddalać się od motoryzacji, to w Żelaznym Krzyżu widzimy bryczkę, która ma koła od żuka. No cóż, tym się gra, co się ma, jak mawiają polscy trenerzy piłkarscy. Choć trzeba przyznać, że do poziomu stawki większej niż życie ich drużynom bardzo daleko. Papierosa? A skoro już jesteśmy przy odcinku Żelazny Krzyż. Kloss otrzymuje w nim tytułowe odznaczenie, które później raz nosi, a raz nie. Tak, jakby naszego flagowego agenta nie obowiązywała niemiecka maksyma porządek musi być. Z drugiej strony, otrzymał on krzyż z rąk samego Fischlera, a ten z zasady go nie przyznawał. Ale to ledwie zauważalny detal. Nie to, co palenie papierosa drugą stroną. Zawsze bawi, niezależnie od tego, komu się przydarzy. A w Żelaznym Krzyżu przydarzyło się pułkownikowi Reinerowi. Jest to o tyle zauważalne, że Reiner palił papierosa z ustnikiem. Co najciekawsze, nie był to odosobniony przypadek, bo kilka odcinków później, w genialnym planie pułkownika Krafta, pewien mechanik również pali w ten sposób papierosa z ustnikiem. A może to po prostu my czegoś nie wiemy? Koszty, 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 czyli jak powstać z martwych. Część tropicieli wpadek podejrzewa, że wynikają one z chęci cięcia kosztów. Nie wiadomo, czy tak było i w przypadku stawki większej niż życie, ale czasami można odnieść takie wrażenie. W akcji Liść Dębu wszyscy żandarmi mają ten sam ryngraf numer 728. Jeśli ktoś myśli, że po prostu takie mieli na stanie, to trzeba zauważyć, że na ryngrafie występuje literówka, jest Feldgendarmerie, a powinno być Feldgendarmerie. Może jednak warto było zainwestować w nowy ryngraf? To oczywiście nic w porównaniu ze zmartwychwstaniem jednej z postaci.
Mowa o 10 odcinku, w którym pojawia się SS Standartenführer Litz, łudząco podobny do SS Standartenführer Maxa Dibeliusa, który został uśmiercony w szóstym odcinku. No cóż, najwyraźniej twórcy serialu cierpieli na niedobór aktorów, którzy pasowali im wizualnie do tego typu roli. To oczywiście tylko część potknięć, które fani serialu i tropicie wpadek wytknęli twórcom. Każdy może na własną rękę poszukać kolejnych i zweryfikować, czy aby na pewno to Brunner był niemiecką świnią. Prawda może was zaskoczyć.